Potęgowanie to działanie matematyczne ułatwiające zapis wielokrotnego mnożenia. Symbol potęgi został wprowadzony, aby w prosty sposób zapisywać długie iloczyny takich samych liczb. Jest to działaniem odwrotnym do pierwiastkowania. Potęgę można zamieniać na pierwiastek i odwrotnie. Pierwiastki zamieniać na potęgi. Zapamiętaj, a do potęgi 0 równa się 1, a do potęgi 1 równa się 1. Prawa działań na potęgach. A do potęgi m razy a do potęgi n równa się a do potęgi m razy plus n. Przy mnożeniu potęg o tych samych podstawach wykładniki dodajemy. A do potęgi m podzielić a do potęgi n równa się a do potęgi m odjąć n. Przy dzieleniu potęg o tych samych podstawach wykładniki odejmujemy. A do potęgi n do potęgi n równa się a do potęgi n razy n. Przy potęgowaniu potęg wykładniki mnożymy. A razy b do potęgi n równa się a do potęgi n razy b do potęgi n. Przy potęgowaniu iloczynu potęgujemy każdy czynnik. A dzielone przez b do potęgi n równa się a do potęgi n dzielone przez b do potęgi n. Przy potęgowaniu ilorazu potęgujemy licznik i mianownik.